Dzień dobry, sobota dwudziestego trzeciego marca. U nas pięknie, powiem Wam, błękitne niebo, ciepło przede wszystkim. Zapowiada się piękny, cudowny dzień. Marzenka, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień urodzinowy kolejny twój. <laughs>
No jasne, kontynuuję. Dokładnie, u mnie świętowanie kolejny dzień trwa, a tak naprawdę to jest ten oficjalny, główny dzień. Bo ten w dniu urodzin to było, wiecie, takie świętowanie typowo, mm, że tak się tak wyrażę, kameralnie. O. A dzisiaj będzie już tak w szerszym gronie. A Marzenka, słuchajcie, tu mierzy sobie ciśnienie. Już Wam pokazuję.
Właśnie powinnam zapisywać yy, codzienny właściwie pomiar ciśnienia tętniczego.
Marzenka to robi od święta.
Ale robię to sporadycznie. Ostatnio miałam taki faktycznie mierzone ciśnienie w trakcie zabiegów. To przez dwa tygodnie codziennie, bo tam jest taka procedura, że zanim wejdzie się do kriokomory, to musi być zmierzone ciśnienie, bo osoby z podwyższonym ciśnieniem zostają wycofane, muszą poczekać, ciśnienie spada, drugi pomiar i wtedy mogą wejść. Jeżeli, a jeżeli nie spadnie ciśnienie, no to niestety są, no wiecie, odstawka. Także, a dzisiaj coś tak, tak tego, wprawdzie ja biorę leki codziennie, natomiast zmierzę sobie ciśnienie i tylko muszę usiąść spokojnie.
Mhm. No właśnie. Trzeba, wiecie, odpowiednią przyjąć y, pozycję, no, wy, wyciszyć się, a nie po prostu na wariata.
Taktykę! <laughs> No jak tu się wyciszyć, Marek?
No jak skoki były rano i są odwołane, wiecie jakie emocje?
Właśnie chyba...
No niestety skoki chyba odwołali, powiem wam tak, Marzenka rano wstała, załączyła sobie skoki i ja słyszałem w tle, wiecie, że tam te skoki, skoki, a nagle jakieś konwencje się włączyły. Mówię, że Marzena nie ogląda skoków, tylko konwencje?
Nie, chyba odwołali drugą turę, bo tam coś z wiatrem było nie tak w tej planicy.
No widzicie, nie było wiatru, nie ma skoków. I się kończy sezon już chyba, nie?
No jeszcze jutro.
No nie, jeszcze jutro łzy. Słuchajcie, od jutra łzy lecą.
<laughs> Spoko, we wtorek meczyk.
Nie ma. No ale to już nie są skoki. No.
No nie no, wiesz, no to się skończył sezon skokowy.
Ale się zacznie coś nowego na pewno, Marzenka coś nas znajdzie. A, a siatkówka jeszcze, nie?
Nie, to będzie.
Jest w tym roku?
Spokojnie, w tym roku wszystko jest i, i olimpiada będzie.
Także nie ma smutku, idziemy do przodu, a skoro do przodu, to dzisiaj na śniadanie będą guacamole. Proszę bardzo, wszystkie składniki już przygotowane, zamiast kolendry pietruszka, a cała reszta bez zmian. A jeszcze muszę wyciągnąć oliwę, teraz mi się przypomniało, bo bym zapomniał. Także ja biorę się za guacamole, a później się zbieramy i jedziemy, że tak powiem, udekorować, przydekorować, nie jak to nazwać, ale zrobić taką małą dekorację na naszej sali. No i świętujemy. I świętujemy. Takie plany na dzień dzisiejszy. Jutro będzie się działo w kuchni, bo nagrywamy przepis.
Ale słuchajcie, jeszcze jedna rzecz, bo mnóstwo osób napisało o tych rajstopach twoich, Marzena.
Wiem, dziękuję bardzo.
Że to jest po to, żeby nosić do butów, których nie ma, tak jak ci mówiłem, palców, są wycięte palce, o.
Mm, wiem, ale dla mnie to by było niewygodne jednak. <laughs> Nie, ja jakoś nie czuję się w tym.
Tak?
No chociaż no spróbować, może kiedyś spróbuję, bo ich nie wyrzucę, ale nie jest jakoś, nie, nie, nie widzę się w takim wydaniu.
Nie twoja bajka.
Coś by mi tam
No bo to tak by przeszkadzało, nie?
<laughs> przeszkadzało, dobra.
Dobra, Marzena mierzy ciśnienie, ja robię śniadanie i widzimy się później. A wam życzymy miłego dnia, miłej soboty. Mam nadzieję, że u was też taka piękna pogoda. Także można wyjść na spacer, zrelaksować się. No. Chwila, moment. Śniadanie gotowe, guacamole. Powiem wam, wyglądają przepięknie, smakują jeszcze lepiej. Dzisiaj w środku jest papryczka ostra, są też pomidorki, ale zamiast kolendry wpadła pietruszka, bo kolendry niestety już nie było, brakło. Ale powiem wam, że z pietruszką też jest bardzo dobre, smaczne. No Marzenka się jednak nie zdecydowała, chociaż mówię, zrobię bez papryczki, ale nie chciała, mówi, jadła śniadanie. Także ja biorę się za to śniadanie. Smacznego. Jak pewnie słyszycie w tle, suszarki idą na całego, lokówki czy co tam. U nas trwają przygotowania, za chwilę będziemy się zbierać i wychodzić. <clears throat> Jeszcze tylko muszę króliczków, króliczków, króliczki zachęcić do tego, żeby wskoczyły do klaty. Popatrzcie, co w ogóle Rupert zrobił z swoją bazą. No tak wszystko przemeblował dzisiaj, poprzesuwał, nie wiem, chciał się chyba ukryć, a jest w iglo. George, George, Rupert sobie śpi w iglo, a George... Gdzie jest George? Nie ma George'a. A, tu się schował. <clears throat> Za bazą numer, nie wiem, trzy. George'uś. No i taki to jest króliczek. On już chyba wie, że za chwilę przyjdzie czas do klatki, nie? George'uś, do domku. Krzesła już wylądowały na stole. To znak, że będzie jeździł robot. A tu proszę, George się ewakuował już w to miejsce. Ja wam w ogóle dzisiaj nawet jeszcze nie mówiłem, jakoś tak to wynikło, jaka u nas temperatura, ale powiem wam, proszę bardzo, na balkonie w cieniu prawie dziewiętnaście stopni Celsjusza. No jest po prostu przepięknie, ten błękit nieba. A piszecie mi, że u was w niektórych rejonach Polski niestety, ale jest kiepska pogoda. Dziwne. Czy tylko u nas tak jest? No nie wiem. Mam nadzieję, że u was też będzie pięknie. Jak nie dzisiaj, to jutro. My już w drodze. Można powiedzieć jak zwykle z małym poślizgiem, ale nie jakiś duży. Zwarci gotowi, przygotowani. Marzenka tu widzę już lekko poddenerwowana.
Tak.
Nie? No.
Mm.
Hmm.
Ten czas, ten czas.
Nie, nie, no to jeszcze do sklepu musisz iść.
No jeszcze muszę skoczyć do sklepu, ale spoko, słuchajcie, wszystko zdążymy, wszystko będzie. Baloniki będą, wszystko także zrobione. Zatem widzimy się już na sali. Jesteśmy już na miejscu, wszystko się udało zrobić, pomimo tego, że Marzenka już była nerwowa, to teraz jest pół godziny zapasu, proszę bardzo. Taka oto sytuacja.
No tak, ale zawsze jest nerwowo musi być, nie?
I tort już jest w lodóweczce, piccolo jest i balony są.
Jakby i balony są, trochę eknięta czwórka, bo było małe crash, ale dobra.
No, ale dobra. Tak to się prezentuje.
Marek chyba nie chciał tej czwórki. <laughs>
Stół przygotowany, bardzo pięknie zastawiony. Pod talerze, sztućce, szkliwo.
Ale jak się tak ciemno zrobiło na dworze, nie?
No bo niestety jakieś chmury, słuchajcie, nagle się pojawiły i będzie lał deszcz jeszcze, coś mi się wydaje.
No tam zobacz, jest faktycznie, nie?
Dobra, nie ma co, słuchajcie, idziemy pod czterdzieści sześć. Niestety czwórka pękła, jedna i druga, obie czwórki pękły. Tu przy samym wentylu, ale dobra, jakoś to się trzyma. Prezentuje. Zupełnie wystarczy. Stoły są. Teraz tylko pozostaje czekać na gości. Michasia jeszcze ostatnie poprawki. Co mówisz? Proszę bardzo, goście już się schodzą. Pierwsi przyszli.
Tu będziesz siedział?
Paulinkę co niektórzy chyba kojarzą.
Tutaj czy na krzesełeczku? Co będzie?
Babcia Lusia, dziadek Antek.
Tak? Na krzesełeczku.
Marzenka już tu widzę w swojej formie.
My tu mamy już imprezę osobną. Proszę bardzo.
Tu już wszystko rozłożone, tu jest lepiej rozłożone niż tu. No proszę.
Tu już jest impreza na całego.
Tech tata siedzi, już tam wyszukuje jakichś przygód w internetach. Brzuch wciągnięty, nie trzeba, dużo miejsca.
Dla lalki.
Tak, czekamy na babcię Basia i dziadka Mariana, ale powiem wam, pogoda, leje deszcz, goście zmokli jak tu szli, nawet nie wiem kiedy, co i jak, no. My czekamy na, naj, na pozostałych gości i startujemy. I proszę bardzo, babcia Basia idzie, walczy z parasolem i deszczem. Towarzystwo przygotowane. O, dzień dobry.
Ja się już dam radę.
Mateusz bierze parasol? <laughs> Co wyście za pogodę przywieźli?
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. I
Goście już poszli, Marzenka wszystko ogarnęła, teraz sprzątamy.
Nie, no coś się nie ogarniam, nie, ale było bardzo fajnie, miło, posiedzieliśmy.
W domu by tak było.
Obsługa, wow, super, pan kelner naprawdę na medal, także fajnie, posiedzieliśmy. Zresztą to, Marek, były twoje urodziny, to wiesz, ty musisz teraz się...
Aha, ja mam coś gadać, tak?
Od... Tak.
No to ja powiem tylko tyle. Było bardzo miło, przesympatycznie, pod każdym względem. Jedzenie prima sort, jak to mówię.
Wesoło, a były, słuchajcie, tańce, no tańce nie, ale może nie, nie tańce, ale były śpiewy. I to dosyć takie, wiecie, no, na poziomie.
A, śpiewy. Na poziomie.
<laughs>
I to śpiewały chórzystki.
Chórzystki i chórzysta jaki tu był jeden, o!
I mały chórzysta. Ten mały, którego widzieliście tam, Miłosz.
On ma zadatki naprawdę na dobrego chórzystę.
A to może po chrzestnej.
Dobra. Myślisz? Po babci.
A po chrzestnej?
Bo babcia w chórze śpiewa, no to wiecie, nie?
No, a my się, słuchajcie, teraz powoli zbieramy. Jedziemy do domu. Która jest w ogóle godzina? dwudziestej jeszcze nie mam. To szybko się te urodziny skończyły.
No, ale wiesz, no już dosyć
Ale wiecie, jak to jest z małymi dziećmi, nie? Długo nie można siedzieć. Dziadkowie też stwierdzili, że już się zbierają, bo jest późno. No bo wiecie, o, o tej godzinie wychodzą, jak to mój dziadek mówił.
No bo w sumie to taka nasza duwa, nie? Wiecie, jak to jest, no. Na urodzinach siatka, ga, y, siatka.
No, bo tu nie było tańców. Siatka, gadka, jedzonko.
Siedzi się, gada się, no.
Ale jedzenie?
Ale tort był też przepyszny, nie? Bardzo dobry.
Tak.
Jeszcze chyba został kawałeczek.
To jak powiem wam, że nie, nawet nie porównuję z tym, co było na urodzinach Michasi. Przepaść.
No, przepyszny. Także chyba mamy y, sprawdzone miejsce na kolejne urodzinki.
No. A cenowo wyszedł, no, tamten chyba pięćset, a ten trzysta.
Tak.
Także różnica była niesamowita, a wielkościowo i jakościowo to, no.
A zresztą widzieliście, nie? Jak wyglądał, bo smak...
Zresztą widzieliście chyba wszystko, co tu było.
Tak?
Jedynie, czego nie nagrałem, to chyba sałatki, bo to już mi gdzieś tam przeleciało. Ale tak widzieliście, każde danie, dania były bardzo smaczne.
Wszystko przepyszne. Naprawdę, smakowało bardzo.
No, żurek wszystkim smakował, powiem wam, jestem w szoku.
I nawet to ułożenie stołu, bo byliśmy na początku, nie, że, że będą dwa okrągłe. No i to, chociaż jeżeli chodzi, no sprawdził się ten układ i było wygodnie, natomiast ja osobiście jestem zwolenniczką takiego stołu. Jeżeli są okrągłe, no to wiadomo, że są rozłożone. Natomiast jeżeli mają być złączone, to, to troszeczkę nie, bo niektórzy goście siedzą do siebie bokiem, tak, nie? Więc tu jestem zwolennikiem takich stołów prostokątnych.
Znaczy bardziej plecami niż bokiem. <clears throat> Ale nie, jeżeli chodzi wam, powiem o ten układ, gdyby nie te wcięcia tu, co widzicie, o taki owal, to byłby idealny.
Owalny jakby był. No myśmy mieli na przykład stoły okrągłe na weselu. No bardzo ładnie, elegancko nam się to podobało.
Ale większe były, nie? Tam ile było? dziesięć osób się mieściło?
dziesięć osób wchodziło, także wchodziło, no mieściło się, no tutaj też nie, dwa, cztery, osiem, no ósemka.
osiem, panowie.
Ale no na taką imprezę było wygodnie, było fajnie, no i tyle. <laughs>
A kto tu zagląda, powiem wam, Michasia. No, także my się, słuchajcie, zbieramy. Impreza udana. Jedziemy do domu. Jeszcze sprawdzam, czy mam bilecik na ten, na parking, ale mam. Wszystko posprzątane, zabrane.
Prezenty zabrane.
Także proszę, panie już ubrane, czekają na mnie.
My już gotowe. Ja mam twoje prezenty.
Marzena wie, do czego się przykleić.
<laughs>
Michaśka bierze swoją torebkę, ja biorę swoje rzeczy. Tylko się jeszcze muszę niestety ubrać, no bo nawet na to nie było czasu. Także widzimy się w drodze, widzimy się w domu. A impreza się udała. My już wyszliśmy z lokalu. Proszę bardzo, piękny szyb kopalniany. Idziemy do auta. Ale powiem wam szczerze, przełożę kamerę na siebie, że się tak bardzo się ochłodziło. Chłodno jest. Padał deszcz, a wręcz była burza. Pierwsze, pierwsza burza w tym roku u nas. Także no, pogoda się zepsuła. Wróciliśmy do domu. George już dostał lekarstwo, średnio wesoły i zadowolony. Rubcio fika sobie po kocyku. Trzeba rozpakować te wszystkie balonowe sprawy. Tu Marzenka już rosołek widzę gotuje, już jakieś mięso tam się męczy. A ja odpalam świecę. O, pyk. Także taka piękna świeca nam tutaj będzie teraz towarzyszyła. Coś widzę, że jeszcze dzisiaj będzie chyba sadzona rzeżucha, bo jak, <clears throat> przepraszam, widać ten owies, powiem wam, tak poszedł do góry, że Marzenka ma obawy, że on nie da rady do świąt wielkanocnych. Że po prostu się potem położy, nie? Ale ładnie wyrósł. Myślę, że króliczki będą zadowolone, jak go będą potem mogły schrupać. Tulipany się ładnie trzymają. Rodzinka zajączkowa jest. A ja biorę się za montaż daily vloga. A ja wam jeszcze chciałem powiedzieć, że bardzo dużo osób pisało, że bardzo ładnie wygląda w tej sukience.
Tak?
A co ty? Aha, ty już sadzisz te.
Nie no, bo szukałam teraz waty, a...
W ogóle popatrzcie, jaka tu jest róża. Nie wiem, czy ją widzicie. Chyba nie widać ją w tym świetle.
Nie, róży nie widać?
O, teraz widać, teraz widać.
Bo ona jest taka naciągliwa ta róża, to jest pasek po prostu.
No pięknie.
I no, taka prosta stylowa, bardzo wygodna. Dla mnie sukienka jest super.
No to najważniejsze. No koszula nawet też się sprawdziła, ci powiem.
Chociaż Marek psioczył na koszulę, bardzo był niezadowolony, jakoś mu nie wpadła, ale potem chyba się z nią przeprosił i jakoś mu się to spodobało.
No. Ale potem się przyzwyczaiłem.
Tak, dobra. Rozpakujemy jeszcze resztę gratu, bo i prezenty, i balony, które nie zostały nadmuchane.
Maszynka do balonów, której nie korzystałem.
Maszynka do balonów, rosół się gotuje, najpierw wołowe mięsko troszkę mi się musi podgotować, potem reszta.
No i troszeczkę. A ja też muszę jeszcze domontować do, do vloga, bo mój vlog, ale wprawdzie w poniedziałek, także jeszcze jutrzejszy dzień cały. I... A ja teraz idę się przebrać, wpadam w domowe dresy. Wiecie, t-shirty.
Ja już to zdążyłem zrobić.
Właśnie widzę. Mhm. <laughs> Jeszcze nie zdążyłam. No i po prostu będzie miły wieczór w gronie rodzinnym, domowym zaciszu. Ale było bardzo fajnie. Myślę, że wszystkim się podobało. Gościom jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy. No.
Bierzemy się za robotę.
Tak.
Ja też wracam do życia.